Wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz po raz pierwszy odwiedził szpital we Włoszczowie, gdzie został zaproszony przez władze powiatu. Głównym tematem spotkania było zapoznanie się z planami przebudowy oddziału chirurgii, na który ma być niebawem ogłoszony przetarg. To ma być jedna z największych inwestycji ostatnich lat po budowie lądowiska dla helikopterów przy włoszczowskim szpitalu.
To jest już koncepcja przebudowy całego szpitala.
Nasz szpital otrzymał na ten cel od wojewody ponad dwa miliony złotych dotacji z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w ramach Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście.
Bardzo serdecznie dziękujemy za te środki. Ja uważam, tak jak pan dyrektor powiedział, że w tych środkach uda nam się zrobić tą budowlankę.
Przynajmniej tak.
Jeżeli chodzi o sprzęt, to jakoś sobie z tym, myślę, poradzimy.
Złożyliśmy do pana wojewody o ten właśnie grant na chirurgię.
Po przejrzeniu projektu przebudowy oddziału chirurgii dyrektor szpitala zaprezentował wojewodzie nową instalację tlenową, którą wykonano dzięki dotacji od wojewody w wysokości blisko pół miliona złotych. Wojewoda Zbigniew Koniusz obejrzał również oddział covidowy naszego szpitala, a także został zaproszony do nowo wyremontowanego hospicjum stacjonarnego.
Standard taki jak najlepszy.
Z kolei blokiem operacyjnym szpitala pochwalił się wojewodzie nowy ordynator oddziału chirurgii.
To jest najlepszy blok operacyjny w, w, w Związku Powiatów Polskich.
Naprawdę?
Ja mam prawo do takich ocen, dlatego że ja przeszedłem przez różne szpitale i też remontowałem bloki operacyjne. To jest po prostu mistrzostwo świata.
I owoc.
Zainwestowanie w oddział to jest przeniesienie tego szpitala na zupełnie inny poziom świadczeń medycznych. Potrzeba tylko rok dopracowania.
Chcemy w tym oddziale przeprowadzić taki gruntowny remont. Między innymi remont będzie polegał na tym, że do każdego, do każdej sali pacjentów będzie dobudowany węzeł sanitarny, tak aby ten węzeł był, mógł być wykorzystywany dla przynajmniej dwóch sal pacjenckich. No oczywiście są małe minusy tego, bo ilość pacjentów na oddziale już nie będzie aż tak liczna, ale będzie troszeczkę mniejsza. Natomiast wygoda dla pacjentów i powrót do ich zdrowia będzie tym szybszy, bo warunki będą lepsze.
Inwestycja zostanie zrealizowana w tym roku, ponieważ otrzymaliśmy na to dwa miliony dwieście czterdzieści tysięcy.
Ta inwestycja jest taką przełomową w mojej ocenie ze względu na standard, który chcemy wprowadzić w naszym szpitalu. Jeżeli chodzi o oddział chirurgii, to nie tylko sam oddział, ale koncepcja funkcjonowania oddziałów szpitalnych we Włoszczowie trochę zmieni swój zakres. My robimy wszystko, żeby zabezpieczyć też ten oddział specjalistów, fachowców, chirurgów. No i to nam się udaje. To jest kwestia też ciężkiej pracy, tak? I, i na dzień dzisiejszy musimy powiedzieć, że nie mamy problemów z zabezpieczeniem dyżurów oddziałowych, czy też operatywy szpitalnej, co jest problemem nie tylko w naszym województwie, ale w całej Polsce.
Oprócz Tych wszystkich inwestycji, które są prowadzone w naszym szpitalu, również trzeba podkreślić i doposażenie w sprzęt. Szanowni Państwo, w tamtym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym, to jest kwota około ponad pięć milionów złotych. pięć milionów złotych z, z różnych źródeł. Z tego się bardzo cieszymy. Cieszymy się z tego, ponieważ teraz lekarze też mają na czym pracować. Co do inwestycji, które by, były przeprowadzone i będą przeprowadzone, jako przewodniczący Rady Społecznej jestem bardzo zadowolony, ponieważ to podnosi komfort. Komfort tutaj pacjentów, którzy będą leczeni na naszym oddziale.
Jest jedno najważniejsze, że to, co mówiliśmy na początku, jak obejmowaliśmy władzę, że priorytetem dla tego, dla tej władzy, dla tego zarządu, dla tej rady będzie szpital. I dotrzymujemy słowa, przebudowany, wyremontowany hospicjum, teraz chirurgia, pozyskujemy środki, chcemy teraz rehabilitację. Myślimy też o przebudowie reumatologii i kolejnych oddziałach, tylko no faktycznie nawet ze względów organizacyjnych wszystkiego się nie da zrobić, bo ten szpital musi funkcjonować.